Szok i niedowierzanie na ulicach Warszawy. Nawet ten dziarski malec wydaje się być zaniepokojony. Pałac Kultury i Nauki jest w stanie rozbiórki. Pułkownik Iwan Iwanowicz i Wasyli Stiopownicki zdejmują pierwsze płytki z iglicy. Zlecenie wykonuje firma Putinex, która już wcześniej zdobyła doświadczenie w podobnych pracach w Doniecku i Ługańsku. Hop, siup, hop, siup. Jak mówi stare rosyjskie przysłowie, praca wrze. Dzielna młodzież już szykuje się do pracy. Najnowocześniejsze wciągarki cementu prosto z Moskwy są w ciągłym użyciu. Aleksander Łuk wybija z brutalną siłą cegły podczas pracy na wysokościach. Plac budowy przypomina istne pobojowisko. Co będzie dalej? Któż to wie? Mamy nadzieję, że pan Władimir zaprzestanie swoich działań. Żegnamy się spod Pałacu Kultury.